Dzień dobry, mam na imię Kinga i witam Was na kanale Esa Czyta w kolejnym poniedziałkowym filmie. Tym razem w takim odcinku bardzo pilotażowym, dlatego że wpadłam na pomysł pewnej serii, której tytuł zapewne już znacie z opisu do tego filmiku, z tytułu tego filmiku. No i chciałabym sprawdzić, czy taki pomysł, czy taka seria Waszym zdaniem jest na tym kanale potrzebna. Pomyślałam, że zupełnie wypadłam z obiegu tych współcześnie wydawanych książek i to jest jeden z powodów, a drugi jest taki, że często sięgamy po jakąś książkę wydaną współcześnie, nie zdając sobie sprawy z tego, że ona została wydana już wcześniej, przed laty i że śmiało można też zdobyć wydanie starsze. Właśnie na takie pozycje dzisiaj zerkniemy, czyli otworzę katalog premier książkowych, książek ukazujących się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i przeglądnę go pod kątem książek, które pojawiają się w tym listopadzie, ale pojawiły się też na naszym polskim rynku wydawniczym wcześniej. Można więc kupić albo wydanie nowiutkie, świeżutkie, albo sięgnąć po któreś ze wcześniejszych wydań. W tym filmie pojawią się trzy właśnie takie pozycje, wydane współcześnie, ale wydawane również przed laty i te trzy pozycje uzupełnię kilkoma innymi pozycjami, które też wpadły mi w oko. I mam nadzieję, że w komentarzach do tego filmu po jego obejrzeniu dacie mi znać, czy to jest dobry pomysł na serię. Przeszukiwanie współczesnego katalogu w poszukiwaniu powiązań, pozycji, które wydawane były już wcześniej. A teraz już bez zbędnego przedłużania, słuchajcie, zaczynam. Pora na pierwszą książkę. Już wkrótce, bo dwudziestego siódmego listopada wydawnictwo Świat Książki wyda Krystynę, córkę Lawrensa Sigrid Undset, opowieść, o której już nawet swego czasu opowiadałam Wam na moim kanale. Premiera dwudziestego siódmego listopada, ale tak naprawdę jest to historia starsza. Jej pierwsze polskie wydanie pojawiło się jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i było to wydanie w tłumaczeniu Wandy Kragen. Tak się składa, że to wydanie od wydawnictwa Świat Książki, które pojawi się na rynku już wkrótce, tego dwudziestego siódmego listopada, to również jest wydanie właśnie w tym pierwszym polskim przekładzie, czyli przekładzie Wandy Kragen. A ja mam wydanie pośrednie, czyli nie pierwsze polskie wydanie, nieco późniejsze, takie, na którym bardzo mi zależało. Wydanie trzytomowe od Instytutu Wydawniczego Pax, wydanie z lat siedemdziesiątych, dokładniej z siedemdziesiątego drugiego roku. Również w przekładzie tym pierwszym polskim, czyli przekładzie Wandy Kragen. Tutaj przez całe lata Nic się nie zmieniło. Autorka Krystyny, córki Lawrensa, to norweska pisarka Sigrid Undset, która w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku otrzymała literacką Nagrodę Nobla. Tylko spójrzcie, właściwie tylko posłuchajcie. dwudziesty ósmy rok otrzymała literacką Nagrodę Nobla, a w dwudziestym dziewiątym roku, czyli właściwie zaraz po tym, pojawiło się pierwsze polskie wydanie tej opowieści. Za co dostała, została doceniona? Została doceniona za szczególnie wspaniałe opisy życia w średniowiecznej Skandynawii. A w średniowiecznej dlatego, że Krystyna, córka Lawrensa, to jest taka opowieść, która przenosi czytelnika w, do czternastego wieku, jeszcze do czternastego wieku. Akcja rozgrywa się w pierwszej części czternastego wieku, w czasach rządów Hakana Magnussona i jego wnuka Magnusa Erikssona w Norwegii. Główną bohaterką jest Krystyna, córka chłopa w dolinie, jednej z dolin. Cykl powieści opisuje życie Krystyny od czasu, gdy jest dziewczynką, do momentu, gdy umiera jako stara wdowa. Tło historyczne przedstawione w powieści charakteryzuje dbałość o detale, jedzenie, życie, gospodarstwa, użycie broni, praktyki religijne i normy moralne. Undset udało się połączyć ze sobą dopracowaną sztukę narracyjną sag, poezję pieśni ludowych i doniosłość żywotów świętych i stworzyć z nich własny język, który równocześnie wydaje się świeży, jak i starodawny. Więc taka opowieść w listopadzie tego roku ponownie ujrzy światło dzienne i miejmy nadzieję zainteresuje kolejnych czytelników. Ja mam to wydanie z tych lat siedemdziesiątych i bardzo chciałabym przeczytać to wydanie tej zimy. Jakoś wydaje mi się, że to będzie opowieść taka dłuższa, trzytomowa, świetna do czytania właśnie w tym sezonie jesienno-zimowym. No, na sezon jesienny plany już mam, ale na sezon, sezon zimowy jeszcze muszę sobie zaplanować, także liczę na to, że właśnie w tym sezonie zimowym Krystynę, córkę Lawransa, przeczytam. A no właśnie, Sigrid Undset literacką Nagrodę Nobla otrzymała w dwudziestym ósmym roku, ale sama powieść Krystyna, córka Lawransa, to jest powieść, która została na począt-, napisana jeszcze na początku tych lat dwudziestych dwudziestego wieku. I jeszcze jedno, zerknęłam sobie na opis wydawcy do tego najnowszego wydania z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zauważyłam, że w nim wydawca podkreślił pewien wątek, który w tych wcześniejszych wydaniach chyba nie był tak mocno podkreślany. Mianowicie romans, bo na tle tego pejzażu czternastowiecznej Norwegii, jak czytam, rozgrywa się namiętny romans siedemnastoletniej złotowłosej Krystyny, córki właściciela dworu w dolinie i lekkomyślnego Erlanda, którego dziewczyna poślubia wbrew woli ojca. Opowieść Sigrid Undset jest zdecydowanie takim numerem jeden, jeżeli chodzi o ten film. A czy warto kupować to wydanie z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? No, na to pytanie musicie odpowiedzieć już sobie sami. Wydaje mi się, że wszystko zależy od tego, która szata graficzna podoba Wam się bardziej. Tutaj mamy twarde oprawy, obwoluty i bardzo ciekawe wyklejki. Jak jest w tym nowym wydaniu, ile jest tam tego opracowania graficznego, nie wiem. Na pewno okładka jest taką okładką całkiem przyjemną, powiem Wam, dla oka. Przechodzimy do kolejnej pozycji. Jeżeli oglądacie moje filmy, to prawdopodobnie pamiętacie taki, który na kanale pojawił się całkiem niedawno, czytelnicze podsumowanie września i października. Właśnie w tym filmie wspominałam o martwych duszach Mikołaja Gogola i co tu dużo mówić, zachwycałam się tymi martwymi duszami. Więc kiedy przeglądałam katalog wydawniczy na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, na mojej twarzy w pewnym momencie pojawił się uśmiech. Uśmiech pojawił się dlatego, że trafiłam na wydanie w jednej książce dwóch komedii Mikołaja Gogola. Ożenek i Rewizor. Dwie komedie Mikołaja Gogola zdecydowało się wydać podobnie jak Krystynę, córkę Lawransa, wydawnictwo Świat Książki. Jako że te komedie, podobnie jak Krystyna, córka Lawransa, to nie są utwory oryginalnie wydane w języku polskim, w grę wchodzi również tłumaczenie. Prawdopodobnie jesteście ciekawi, czy to wydanie od wydawnictwa Świat Książki to jest jakieś wydanie w nowym tłumaczeniu. Otóż nie, to jest wydanie w tłumaczeniu już na polskim rynku wydawniczym znanym, czyli w tłumaczeniu Juliana Tuwima, Ożenek oraz Rewizor. Zacznijmy od początku. Ożenek. Ożenek to jest utwór, który Mikołaj Gogol napisał w trzydziestym szóstym roku, tysiąc osiemset trzydziestym szóstym roku, a po raz pierwszy opublikował go w roku czterdziestym drugim. Utwór jest satyrą na obyczajowość dziewiętnastowiecznej Rosji. Główna bohaterka sztuki, Agafia Tichonowna, pragnie wyjść za mąż. Szuka kandydata, którego poślubienie oprócz zmiany stanu cywilnego przyczyniłoby się też do podniesienia jej statusu społecznego i majątkowego. Również potencjalni kandydaci do jej ręki patrzą na perspektywę małżeństwa z punktu widzenia korzyści, jakie się przez nie odniosą. Ostatecznie Agafia decyduje się na ślub. Nie powiem Wam z kim, bo to już byłoby z mojej strony pewne nadużycie Waszej cierpliwości. Co natomiast z drugą z tych dwóch komedii, czyli z Rewizorem. Podobnie jak Ożenek, to jest komedia z lat trzydziestych dziewiętnastego wieku i podobnież komedia należąca do najbardziej kontrowersyjnych utworów w całej literaturze rosyjskiej. Czytam tutaj, że Gogol wielokrotnie zmieniał jej tekst, chcąc mieć jak największą pewność, że to, co chce powiedzieć za sprawą samego dramatu, zostanie przez jego czytelników czy przez osoby, osoby oglądające wystawiany już dramat właściwie zrozumiany. No ale podobnie było z Martwymi duszami, które Gogol przerabiał właściwie aż do śmierci, a i tak one chyba nie zyskały takiego wyglądu, jaki chciał, żeby miały.
Wydarzenia rozgrywają się na prowincji. Do pewnego miasteczka dociera wieść, że przybędzie tam rewizor, wysoki rangą urzędnik. Na urzędników miejskich pada blady strach. Chcą wypaść jak najlepiej podczas inspekcji, a każdy z nich ma coś na sumieniu. W każdej chwili gotowi na przybycie rewizora biorą za niego zwykłego człowieka. Nie chcą słuchać tłumaczeń. Wbrew swojej woli tenże człowiek staje się dla nich dygnitarzem. Kiedy pomyłka wychodzi na jaw, tego człowieka nie ma już w miasteczku. Wydarzenia rozgrywają się same z siebie, wszystkiemu winien jest wszechogarniający strach przed biurokracją, władzą, przepisami i restrykcjami. Ta komedia, ten utwór interesuje mnie chyba bardziej od wspomnianego wcześniej Ożenku, ale myślę, że gdybym wybrała się do teatru na przykład na Ożenek i gdybym wybrała się do teatru na Rewizora, to i jedna i druga sztuka podobałyby mi się bardzo. No cóż, kolejny raz musicie zadać sobie pytanie, czy będziecie polowali na to najnowsze wydanie Ożenku oraz Rewizora Mikołaja Gogola, czy raczej sięgniecie po jedno ze starszych wydań, również w tłumaczeniu Juliana Tuwima. Ze światem komiksów nie jest mi po drodze, ale kojarzę te, które miałam okazję przeglądać w czasach mojego dzieciństwa, czyli gdzieś tam w latach dziewięćdziesiątych. To były często komiksy, które miałam na przykład po moich kuzynach, więc komiksy wydane w latach osiemdziesiątych albo jeszcze wcześniej. I tak się składa, że dwudziestego siódmego listopada tego roku będzie miało swoją premierę takie wydanie jubileuszowe jednej z serii komiksów, które być może kojarzycie. Jeżeli ja kojarzę, to całkiem możliwe, że kojarzą i inne osoby. No przecież, proste. Wydanie jubileuszowe ukazujące się z okazji pięćdziesięciolecia serii zbiera niechronologicznie w trzech tomach komiksy z przygodami Jonki, Jonka i Kleksa, bo mowa tutaj o przygodach Jonki, Jonka i Kleksa. Wyświetlę Wam teraz nową okładkę i pokażę Wam jedną ze starszych okładek, a być może pokojarzycie sobie teraz tutaj tych bohaterów. Rozpoczyna w czarno-biała jeszcze historia opublikowana w Świecie Młodych w siedemdziesiątym czwartym roku. Część z tych komiksów nie była wznawiana w ostatnich trzydziestu latach, czyli no właśnie gdzieś tak od tych lat dziewięćdziesiątych. Każdy tom wzbogacają liczne dodatki z Kleksem, plany lekcji, kalendarze, alternatywne plansze, ilustracje, a także pełne teksty wspomnień i ciekawostek. A, widzicie, to jest drugi tom tej kolekcji trzytomowej, czyli drugi tom. Zawiera między innymi Smocze Jajo, Odwiedziny Smoka, Złoto Alaski oraz z Kleksem na przełaj przez bajki. Komiksy poprzedza wstęp Tomasza Kołodziejczaka, pisarza, publicysty, wydawcy, który przez dwadzieścia pięć lat kierował działem komiksowym wydawnictwa Egmont, bo też właśnie to wydanie jubileuszowe Wydaje wydawnictwo Egmont. Album zamyka posłowie Macieja Jasińskiego o odniesieniach do P R L-owskiej rzeczywistości w twórczości Charlotty Pawel. Same przygody Jonki, Jonka, Kleksa to jest swego rodzaju klasyka polskiego komiksu dziecięcego. Te komiksy ukazywały się od lat siedemdziesiątych do lat dziewięćdziesiątych właśnie na łamach tego popularnego wówczas pisma Świat Młodych, a także w takich wydaniach osobnych, które można było po prostu kupić. Jeżeli chodzi o mnie, to obok Kajka i Kokosza właśnie opowieści o Jonce, Jonku i Kleksie były moimi ulubionymi opowieściami z czasów dzieciństwa. Być może niektórzy z Was pamiętają takie niewielkie książeczki z żółtym znaczkiem, na którym narysowany był tygrys. To były tak zwane tygrysy, które niektórzy z lubością kolekcjonowali, czytali, wybierali się chociażby do kiosków po to, żeby znaleźć tam kolejnego tygrysa. I tak się składa, że wydawnictwo Bellona zdecydowało się reaktywować właśnie tę, zdawałoby się, nieśmiertelną serię i w związku z tym, przeglądając katalog wydawniczy z listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, trafiłam na kilka tygrysów, ale zatrzymajmy się może przy samej serii, bo wiem, że niektórzy, niektórych z Was może to wszystko zainteresować. To jest taki historyczny cykl wydawniczy, który pierwotnie ukazywał się nakładem wydawnictwa Ministerstwa Obrony Narodowej. Jeszcze od końca lat pięćdziesiątych i właśnie nakładem tego wydawnictwa do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku. Później tę serię publikowało już wydawnictwo Bellona, ale wydaje mi się, że ona nie miała już wtedy aż takiego rozmachu jak wcześniej. W każdym razie w serii z Tygrysem ukazało się ponad sześćset książeczek i wiem, że są takie osoby, które posiadają albo wszystkie te książeczki, albo prawie wszystkie. Także wydawnictwo Bellona zdecydowało się powrócić do tej, jak ja to wspomniałam wcześniej, niemalże nieśmiertelnej serii. A sama seria, bo wspomniałam o tym, że to jest taki historyczny cykl wydawniczy, to są opowieści opisujące różne epizody z okresu drugiej wojny światowej, choć niektóre z tych pozycji również dotyczyły takich czasów jeszcze przedwojennych. No i co znajdziemy w tym katalogu na listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku? Na przykład Ostatni rejs Paderewskiego, Stanisław Sosna-Sarno oraz Czesław Tomczyk, autorzy. To jest też taka pozycja, którą znajdziecie w starszej wersji, czyli w tej oryginalnej wersji, wtedy gdy została w serii z Tygrysem wydana po raz pierwszy. Znajdziecie, znajdziecie też tę klęskę konwoju P Q siedemnaście, Rajmund Szubański, też pozycja, którą można dorwać w wersji starszej. I kilka innych pozycji właśnie z tej serii z Tygrysem. O nich nie będę już może wspominała, bo wydaje mi się, że warto po prostu ogólnie wspominać, wspomnieć o tej serii, a osoby zainteresowane Już wszystko sobie tam wygooglują. Te właściwie cztery główne pozycje, o których chciałam wspomnieć Wam w ramach tego pilotażowego odcinka, już za nami, ale nie mam zamiaru się jeszcze przez chwilę zatrzymywać, dlatego że gdy przeglądałam cały ten katalog, moim oczom ukazało się kilka innych ciekawych pozycji, które łączą się z tym dawnym światem. Ta pierwsza, czy jest ciekawa, czy jest nieciekawa, może o tym nie będę się wypowiadała, ale pojawi się tutaj dlatego, że niewiele brakowało do tego, żebym powiedziała Wam, że w listopadzie tego roku pojawi się nowe wydanie opowieści Agaty Christie Cicha noc Herkulesa Poirot. A czy byłby to błąd z mojej strony? Jasne. I to duży, dlatego że to nie Agata Christie napisała tę opowieść o znanym nam detektywie, panu Herkulesie, tylko Sophie Hannah, czyli pani, która za zgodą spadkobierców pani Agaty może publikować książki w oparciu właśnie o tę historię stworzoną przez oryginalną autorkę. A ja już myślałam, że to jest coś nowego. Nie będę Wam teraz wspominała o tym, o czym opowiada ta historia, dlatego że ona niekoniecznie może wpisuje się w to, o czym chciałam Wam w ramach tego cyklu opowiedzieć, ale tak tylko chciałam zaznaczyć, żebyście uważali, gdy na górze okładki widzicie imię i nazwisko jakiejś znanej Wam autorki, bo czasami może się zdarzyć, że na dole okładki znajdziecie dopisek, że to jest nowa, nowy kryminał autorstwa, na przykład pani Sophie Hannah. I to jest takie trochę mylące. Przechodzimy do działu poezji. dwudziestego ósmego listopada za sprawą wydawnictwa Pruszyński będą miały premierę dwie książki, w których znajdziecie nowe wydania wierszy znanych i nieznanych, śpiewnych i nieśpiewnych Agnieszki Osieckiej. Wiersze mniejsze, wiersze większe, liryczne, satyryczne, dramatyczne, polityczne, rodzinne, osobiste dla chłopców i dla dziewcząt, dla maturzystów, studentów, początkujących i zaawansowanych koneserów polszczyzny. W zbiorze zgromadzone są zarówno teksty, które ukazywały się w niewielkich tomikach redagowanych przez Osiecką w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Pewnie gdzieś teraz te starsze tomiki wokół mnie zobaczycie, jak i wiersze nigdy dotąd niepublikowane, a odkryte podczas pracy Fundacji i Okularnicy imienia Agnieszki Osieckiej nad katalogowaniem archiwum autorki. Czytelnik znajdzie tu też teksty piosenek, których Osiecka była mistrzynią. W wielu tekstach słychać typowe dla Osieckiej poczucie humoru, gry językowe, elementy zabawy, ale i nuty sentymentalne. Także na pewno widzicie teraz ze współczesnych wydań takie wydanie Osiecka śpiewające Piaski, szczególnie ta z Z planetą zamiast głowy, planetą, która też trochę przypomina kapelusz. Ta podoba mi się bardziej od tej z łzą, ale to wiadomo jest akurat subiektywne. Pojawią się też poezje i prozaiki Jadwigi Stańczakowej i przy tej pani się na chwilę zatrzymajmy, bo również znajdziecie starsze jej wybory wierszy, czyli wybory wierszy, które pojawiły się gdzieś tam na polskim rynku wydawniczym wcześniej. Premiera dwudziestego listopada, czyli tuż, tuż za dwa dni. Tym razem coś takiego serwuje nam wydawnictwo Marginesy. Wybór najlepszych wierszy ociemniałej poetki nieznanej dotąd, odnalezionej po latach prozy, więc coś, co było wcześniej, ale też coś nowego, więc jeżeli są tutaj wielbiciele poezji, to warto zwrócić uwagę i na Osiecką, i właśnie na Jadwigę Stańczakową, bo mamy w tych właśnie pozycjach pewne nowości. Czytam teraz tak. Zawsze chciała pisać, ale dopiero poznanie Mirona Białoszewskiego okazało się katalizatorem twórczości. Debiuto-, debiutowała późno, w wieku sześćdziesięciu lat. Jej pisanie było autobiograficzne, pojawiają się więc postacie przyjaciół i rodziny. Miron Białoszewski, Anna Tadeusz i Justyna Sobolewscy, Zdzisław Stańczuk, Władysław Broniewski. Odkryła też dla siebie haiku i własną formę małej prozy, którą nazwała prozainką. Były to scenki, a czasem mikroopowiadania, punktowane paradoksalną, czasem żartobliwą puentą. W takim lekkim tonie opowiada nawet o swoich próbach samobójczych. W twórczości szukała także odpowiedzi, czym jest doświadczenie niewidzenia i czy da się je opisać tak, by mogła je pojąć osoba widząca. Próbowała zjednać dwie rzeczywistości, świat, który zapamiętała i ten, którego doświadczała na co dzień. Spróbujmy jeszcze Jadwigę Stańczakową umieścić gdzieś na osi czasu. Urodziła się w Warszawie w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a zmarła w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku w Warszawie także. Zapewne zwróciliście uwagę wcześniej na powiązanie między Jadwigą Stańczakową a Mironem Białoszewskim. No to na zachętę dodam jeszcze, że w pewnym momencie w latach osiemdziesiątych Miron Białoszewski nawet w mieszkaniu pani Stańczakowej pomieszkiwał i było to mieszkanie przy ulicy Hożej. Wiem, że oglądają mnie osoby także z Warszawy, może ktoś z Was zechce się w pobliże tamtego miejsca udać. Powiem więcej, jeżeli ten wątek Miron Białoszewski i Jadwiga Stańczakowa Was interesuje, no to pojawił się w dwa tysiące piątym roku taki film Parę osób, mały czas w reżyserii Andrzeja Barańskiego i gro-, rolę Jadwigi Stańczakowej w tym filmie gra Krystyna Janda i pojawia się też aktor grający Mirona Białoszewskiego. Może to jest jakiś pomysł na wieczorny seans, jeżeli tylko oczywiście gdzieś ten film uda Wam się znaleźć. Zanim w komentarzach do tego filmu dacie mi znać o tym, czy chcecie zobaczyć kolejne odcinki z takiego cyklu, czy to jest dobry pomysł na cykl, na serię, chciałabym jeszcze powiedzieć, że trzynastego listopada miała miejsce premiera nieznanej korespondencji dwójki polskich noblistów.
Czyli kogo? Wisławy Szymborskiej i Czesława Miłosza. Taka piękna, pomarańczowa, zwracająca uwagę okładka od wydawnictwa Społecznego Instytutu właściwie Wydawniczego. Premiera trzynastego listopada pod dyskretną opieką wielkich mocy, listy i nie tylko. Niecodzienne spotkanie dwóch na pozór skrajnie różnych osobowości. W oszczędny, acz błyskotliwy i dowcipny sposób Szymborska i Miłosz opowiadają sobie o tym, co słychać u nich prywatnie i w świecie. Jak pisze we wstępie Marcin Wicha, obserwujemy tutaj niezwykłych kuratorów galerii osobliwości, którzy mimochodem odsłaniają swoje nieoficjalne oblicze. Jeżeli macie ochotę przyglądnąć się relacji Wisława Szymborska, Czesław Miłosz, no to może będziecie mieli ochotę na taką nieznaną do tej pory korespondencję. A skoro przy korespondencji jesteśmy, to możecie też zwrócić uwagę na listy, które Stanisław Lem wymieniał z Ursulą Le Guin. Mów, że moja chwała z przyjaciół się bierze. Listy z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery, tym razem od wydawnictwa literackiego. Myślę, że to zainteresuje albo miłośników Stanisława Lema, albo miłośników pani Ursuli, twórczości pani Ursuli. Pomyślałam też sobie o tym, że w ramach tego filmu wyłuskam jeszcze dla Was takie biografie bardzo mocno związane ze światem literatury. Być może ktoś z Was zwróci na nie swoją uwagę. Mary Shelley, Narodziny Frankensteina. Książkę napisała N. Eckhout, a wydało wydawnictwo Marginesy. Wspomnienie niezwykłego lata, które zaowocowało powstaniem literackiego arcydzieła, czyli Frankensteina. Rok tysiąc osiemset szesnasty, osiemnastoletnia Mary Wollstonecraft, jej kochanek Percy Shelley, ich synek William i przyrodnia siostra Mary Claire odwiedzają lorda Byrona i jego towarzysza Johna Polidoriego, tego od wampira, nad Jeziorem Genewskim. Przyjaciele spędzają deszczowe wieczory z winem i laudanum przy kominku, wymieniając się historiami o duchach. Pewnej nocy Byron rzuca wyzwanie, aby każde z nich napisało horror. To jest taki, taki moment z ich biografii, do którego bardzo chętnie bym się przeniosła, dlatego że ta historia o opowiadaniu strasznych opowieści nad Jeziorem Genewskim bardzo mnie zawsze fascynowała, no bo z jednej strony gdzieś tam powstawał wtedy, czy zaczął tworzyć się w głowie Polidoriego wampir. Tutaj Mary Shelley zaczęła niedługo później chyba tworzyć Frankensteina. Ciekawy moment w ich biografii. O autorce tej biograficznej opowieści nigdy nie słyszałam, więc też na podstawie imienia czy nazwiska nie jestem w stanie powiedzieć, czy to może być coś dobrego, czy może raczej lepiej to sobie darować, ale już wiem, dlaczego miałam problem z nazwiskiem tej pani. Ano dlatego, że on, jest ona pisarką holenderską, urodzoną w osiemdziesiątym pierwszym roku, więc to nazwisko holenderskie Sprawiło mi pewien kłopot. A tak już z polskiego rynku wydawniczego Magdalena Grzebałkowska i Społeczny Instytut Wydawniczy wydali opowieść Dezorientację biografii Marii Konopnickiej. Jeżeli ktoś z Was, kogoś z Was interesuje Maria Konopnicka, no ja na jej temat wydano już naprawdę masę biografii, ale jeżeli chcecie sprawdzić, czy ta wnosi tutaj coś nowego, no to informuję o tym, że coś takiego się pojawiło i że mm, zgubiłam. Gdzie to jest? O, mam. Opowieść pani Magdaleny Grzebałkowskiej miała swoją premierę trzynastego listopada. I mam wrażenie, że na tym zakończymy, dlatego że w ramach tego odcinka pilotażowego chciałam opowiedzieć Wam przede wszystkim o tych pozycjach, które znane są na naszym polskim rynku wydawniczym już od dawna, a po prostu pojawiają się, pojawia się jakieś nowe wydanie takiej właśnie opowieści, jak chociażby jest w przypadku Krystyny, córki Lawransa. Tutaj wydanie trzytomowe, starsze, a pojawia się też wydanie nowsze, czy na przykład w przypadku komedii Mikołaja Gogole, Gogola, opowieści komiksowej o Jonce, Jonku i Kleksie, serii z Tygrysem, czy co tutaj jeszcze było dzisiaj? Chyba te cztery pozycje, tak, te cztery pozycje głównie. Wiadomo, że te smaczki z Agatą Christie też w jakiś sposób zwykle elektryzują, ale miłośnicy poezji mogą zwrócić uwagę na niepublikowane do tej pory opowieści, wiersze Agnieszki Osieckiej, czy wspomnianej przeze mnie Jadwigi Stańczakowej, która dla niektórych może być prawdziwym odkryciem. A oprócz tego kilka książek publikujących na przykład korespondencję. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, czy taki format Wam się podoba, ewentualnie w jaki sposób mogłabym go ulepszyć, bo wydaje mi się, że moglibyśmy wyjść trochę ku współczesności, ale jednak wciąż dość mocno stąpając po tej literaturze wydanej przed laty. Do zobaczenia w kolejnym filmie, w filmie czwartkowym, a więc w filmie z cyklu Z Targu Staroci, czyli w cyklu, w którym opowiadam Wam o tych starszych wydaniach, starszych książkach, książkach z duszą. Do zobaczenia.